Siemaneczko, z tej strony MrTheVoxxis i oraz...
And Radioman.
Tak, witamy, siemaneczko. Sorry, że długo nie było odcinków i no ogólnie coś się Radkowi spieprzyło, no mamy trochę lipę. Na czasie nie bardzo będą wychodzić odcinki z loda, chyba że naprawi to, no bo coś tam miał jakiegoś formata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie będę wnikał.
Ma temat do przedstawienia.
Tak, ale czekaj, jeszcze kilka informacji. Tak, na czasie spróbuję nadrobić braki tamtych odcinków poradnikami z tego, jak kręcić filmy. No i z Biskiem będę kręcił też Latające Wyspy pewnie. Więc tak, no to zaczynamy teraz nasz temat. O, oczywiście ACTA, jakby ktoś nie wiedział. Co nie? Oczywiście od razu uprzedzamy, pewnie odcinek będzie plus 18.
<laughs>
Więc tak, wyrażamy swoją opinię, może Radek zacznie.
A ja. No, wprowadzili takie gówno, że to jest przegięcie pały. Nie wiem, no nie, bez komentarza to zostawię, bo to jest takie...
To jest kurde tragedia w ogóle, jak oni mogli być takimi kretynami. Oni w ogóle są tacy niedouczeni, przynajmniej według mnie, więc z góry przepraszam, jeżeli sądzicie, że polityka w naszym kraju jest na bardzo wysokim poziomie i wszyscy w ogóle myślą o innych, co nie? Tylko nie wiem, co oni robili przez te 2 lata poza naszymi plecami i wytykali wszystko w ogóle z czym innym się zajmowali, a tak naprawdę całą sieć, cały internet chcą sobie zapanować, nie wiem po co i nie wiem na co i w ogóle nie wiem, no po prostu ludziom lubią komplikować życie, tyle powiem, co nie. Ostro mnie to tylko wkurwia i denerwuje, no bo inaczej tego nie mogę wyrazić, no po prostu jak to... Pani cytat, kiedy to podpisali?
Polska ambasadorka w Tokio, Jadwiga Maria Rodowicz, Czechowska, koło godziny 3:30 to w Japonii była
Aha.
11:30, coś takiego. Podpisała w imieniu polskiego rządu umowę o aktach.
Dobra. Więc umowa typu ACTA, SOPA, PIPA, więc to jest kuźwa jedno wielkie gówno, przynajmniej według mnie.
Tusk
Możecie to sobie hejtować, to moje wypowiedzenie, to moje zdanie, wisi mi to naprawdę. To jest moje zdanie na temat tych właśnie umów, bo to jest jedno wielkie gówno i cała polityka ma wszystko po prostu w dupie. Ma po prostu wszystko w dupie. Nie obchodzi ich to, czy ludzi po prostu, znaczy nie mówię akurat naszego przykładu, no ale na przykład inni idą na studia i po prostu nie mają pieniędzy, bo muszą studia, semestry i takie tam inne opłacać. Nie mają pieniędzy na przykład, żeby kupować sobie pełne wersje, nie wiem, jakichś tam programów i tak dalej, i tak dalej. Więc na przykład ściągają sobie tam z netu jakąś tam piratowaną wersję, dajmy na to demo czy coś, no i po prostu Mogą sobie uzbierać pieniądze i kupić sobie wtedy pełną wersję, co nie? No ale polityka tego nie uwzględnia. Albo inny przykład. Na przykład, sorry, że się powtarzam, no nie? Takim przykładem też może być na przykład ktoś chce sobie wypróbować grę, czy cokolwiek. I też nie ma pieniędzy na przykład, to idzie na jakąś tam stronę jedną, drugą, trzecią, szuka sobie jakiejś wersji piratowanej, a potem na przykład sobie, nie wiem, kupuje oryginalną, no nie? No to taki przykład też może być.
Ale jak zaczną zarabiać na tym twórcy gier, z tego względu, że jak ludzie będą kupywać oryginalne wersje, bo inaczej nie pobiorą, więc fundusze tak wzrosną, które będą wpływać.
Więc wiesz, bardziej bym przypuszczał, że zanim te fundusze wzrosną, to hakerzy odpuszczą sobie te wszystkie strony rządowe, te strony premiera, te wszystkie strony inne i zaatakują tylko i wyłącznie ACTA. Na to bym bardziej obstawiał. Więc to jest kurwa jedno wielkie chujstwo. I nic więcej. Więc no nie wiem, jak to oni mogli coś takiego wprowadzić. Mogę się założyć, że większość tych polityków, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek umią takiego istotnego zrobić na komputerze. Więc no tego to nie podlega w ogóle komentarzowi. Więc
Skąd to w ogóle przyszło, to te całe ACTA? Z jakiegoś kraju, czy już tak gdzie indziej jest?
no w Anglii to niby podpisali, czy coś takiego, co nie, no ale no,
Ale po co to jest to? Po co tworzyli to w ogóle?
wiesz, mogli się zacząć tak jak Kamil Scheicht, no sorry, jeżeli to oglądasz, nie wiem, jak wymówić dokładnie twoje nazwisko. Jeżeli to oglądasz, to wiesz, że no, popieram cię w 100%. Na przykład mogli się zająć, dajmy na to, Rosją, co nie? To przecież to jest kraj, w którym tylko napierdzielają hakerzy do internetu, same takie, nie wiem, haki i no w ogóle, no wiecie, o co chodzi, kurde. Napierdzielają rzeczy, które nie są nikomu potrzebne.
No ja też słyszałem.
Tam są w ogóle takie też zorganizowane paczki i tym podobne rzeczy, a po prostu no w Polsce, no dobra, no niech tam będzie, kurde, jakieś szajki, tam kilka, no nie, no ale bez przesady. No a pojedynczym ludziom, którzy nie mają pieniędzy na wszystko, no to wiesz, dziękujemy bardzo takim politykom obsranym. Więc no nie wiem, z mojej strony to tyle. Radek, dodaj coś od siebie, jak chcesz, a jak nie, to kończymy, bo mnie naprawdę wkurwia ten temat.
Ja tylko słyszałem, nie wiem, czy to jest prawdą, że na przykład na YouTube ktoś napisze negatywny komentarz albo czyjąś piosenkę sobie wystawi, sorry, to odcinają internet. Nie wiem, czy to jest prawda, ale gdzieś tak czytałem właśnie też, że odcinają internet, to nie wiem, czy ten internet dalej będzie można potem jakoś wykupić, czy od nowa internet trzeba będzie sobie kupować.
Nie wiem, ja w to wątpię, pewnie to jest tylko jakaś bójda na resorach, taka plotka. No szczerze w to wątpię, ale wiesz, mnie to naprawdę... Dobra, nie będę już wypowiadał się więcej, więc... Jeszcze coś?
Nie wiem, no nie mam słów do tego.
Dobra, dziękujemy za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki wielkie, trzymajcie się.